Witam serdecznie wszystkich zainteresowanych badaniem kosmicznych zależności między tym, co dzieje się na niebie, a tym, co dzieje się tu na Ziemi. Spokojnie, to tylko astrologia. Dziś spotykamy się jak co miesiąc, aby porozmawiać o nowiu. Tym razem nowiu w Baranie, który wydarzy się 24 marca dla Warszawy o godzinie 10:29. Patrzymy, co tam w kosmogramie. Szukamy Słońca i Księżyca. Te dwie planety, czy też inaczej światła, spotkały się w czwartym stopniu i 12 minucie Barana w koniunkcji z Chironem. Zwróćmy na to uwagę, koniunkcja jest ścisła. I kluczowymi graczami dla tego nowiu będą oczywiście Księżyc, bo to Księżyc dołącza do Słońca, będącego centralnym obiektem naszego układu słonecznego, i Mars, który włada Baranem. I żeby zrozumieć, co de facto będzie się działo w ramach tego nowiu, musimy cofnąć się o kilka dni i przyjrzeć się podróży, jaką wykonały te dwie planety, te dwa obiekty. 18 marca miała miejsce koniunkcja Księżyca z Marsem, Jowiszem i Plutonem. Te trzy planety są w Koziorożcu już od jakiegoś czasu. Pluton, odpowiedzialny za transformację, znalazł się w tej fazie już w 2008 roku, więc zdążył się tam zadomowić i troszeczkę przeobrazić struktury społeczne. Jowisz jest w Koziorożcu od 2019 roku, od grudnia i potęguje działanie Plutona, bo Jowisz, czego się dotknie, to wyolbrzymia. Stąd też on daje zadania, które są w pewien sposób ponad miarę możliwości obecnej struktury społecznej. Bo Jowisz domaga się rozwoju, a wiadomo, że najlepiej rozwijamy się przez to, co przekracza nasze obecne możliwości. No i najnowszym gościem, najświeższym jest Mars. Mars, który inicjuje, który działa jak zapłon, który chce, aby sprawy szły szybko i do przodu. Pojawił się w Koziorożcu w połowie lutego. I oczywiście też zmierza do koniunkcji, najpierw z Jowiszem, a potem z Plutonem. Ale jeszcze 18 mamy przejście Księżyca, który działa jak zbiornik z wodą. Bo Księżyc odpowiada za emocje, nie tylko indywidualne, ale i emocje tłumu, czy też narodu. To jest tak, jakby Księżyc, przechodząc przez te wszystkie planety, zbierał coś od nich, coś na poziomie emocjonalnym, tak aby móc przekazać to dalej. Oczywiście przekazać to Słońcu, które rozpromieni to na cały układ.
No i dalej. 19 marca Księżyc pójdzie dalej i spotka się z Saturnem i też weźmie coś od niego. 20 będziemy mieli koniunkcję Marsa z Jowiszem i tego samego dnia Słońce wejdzie do Barana, czyli rozpocznie się nowy rok astrologiczny i astronomiczny. To jest ważny moment, kiedy następuje pożegnanie się z tym, co należało podsumować w fazie ryb. Będzie trzeba pożegnać coś, co należy już do przeszłości. I ta mocna energia barana, symbolizowana przez wejście Słońca do tej fazy i koniunkcję Marsa z Jowiszem, gdzie spotęgowany zostanie ogień Marsa przez ekspansję jowiszową, świadczy o tym, że nastąpi mocne odcięcie od tego, co było, na rzecz jakiegoś nowego rozdania, które będzie pełne energii i może iść z nim też pewna agresja. Agresja, która jest konieczna do tego, aby dokonać tego radykalnego cięcia. Patrzymy dalej. 21 marca Księżyc robi koniunkcję z Merkurym w Rybach, od którego też coś bierze. Przypominamy o tym, że Merkury skończył retrogradować w pełnię w Pannie, wtedy kiedy docierały informacje o koronawirus w Polsce, kiedy właściwie nasilała się cała medialna narracja wokół tego zdarzenia. Stąd też Księżyc będzie miał wiele do przejęcia od Merkurego, który trzeci raz znajduje się w tym miejscu w Rybach w tym roku. I 22 mamy kolejne ważne zdarzenie, ponieważ Saturn wejdzie do Wodnika. To jest wielka inicjacja i nagram na ten temat oddzielne wideo, ale Saturn po kilku latach obecności w swoim znaku będzie musiał się zmierzyć z zupełnie inną energią. Saturn w Koziorożcu wzmacnia strukturę. Oczywiście odrzuca to, co jest niepotrzebne, to, co jest zbędnym balastem, bądź to, co jest wadliwe, ale głównie zadaniem Saturna jest to, aby mocniejszym stało się to, co już jest mocne. Z kolei Wodnik daje szansę skokowego rozwoju, daje szansę na rewolucję, na nagłą zmianę. Oczywiście nie jest to w naturze Saturna, bo Saturn uwielbia powolny, stateczny rozwój. Uwielbia kontrolować, uwielbia panować. A tutaj jego władza ulegnie fragmentaryzacji i rozpadnie się na kawałki. I zwróćmy uwagę, że mamy tutaj znowu zaakcentowanie pewnego radykalnego odcięcia, wejścia pewnej siły, która będzie domagała się odcięcia od przeszłości i spojrzenia w przyszłość z zupełnie nowej perspektywy. 23 marca będzie miała miejsce koniunkcja Marsa z Plutonem, a Księżyca z Neptunem. Czyli Mars uruchomi coś plutonicznego, uruchomi jakąś wielką transformację, a Księżyc przejmie coś od Neptuna, gdzie Neptun właściwie odpowiada za to całe zamieszanie związane z epidemią. I wreszcie, i oczywiście dzieje się to w przededniu nowiu. I 24 Księżyc, zebrawszy różnego rodzaju podarki od tych wielkich planet, które ustawiają nam ramę dla całego roku, łączy się wreszcie ze Słońcem. Po to, aby wejść w nieznane. Osobiście jestem bardzo ciekaw, co może przyjść w związku ze spotkaniem tych dwóch świateł, biorąc pod uwagę te radykalne zwroty, jakie nastąpią w krótkim okresie czasu. Oraz biorąc pod uwagę to, że te spotkania Księżyca i Marsa z wielkimi planetami pod koniec Koziorożca, one wydarzają się w obszarze, który jest zbliżony do, po pierwsze, koniunkcji Saturna z Plutonem, jaka miała miejsce na początku stycznia, oraz wydarza się to w obszarze koniunkcji Plutona z Jowiszem, która będzie wydarzała się trzykrotnie w tym roku. Pierwszy raz chwilę po nowiu w Baranie, a wydarzy się to 5 kwietnia. Druga koniunkcja będzie miała miejsce w czerwcu, trzecia w listopadzie. Czyli aktywowane zostanie tutaj coś, co stanie się motywem przewodnim dla całego nowego roku astrologicznego. I będzie to wymagało od nas śmiałości, decyzyjności, odwagi, bo taki jest baran. Baran nie chce się oglądać wstecz. Baran nie chce niczego z nikim konsultować. Baran chce być niepowstrzymany. Baran ma jeden cel: podążać za impulsem. I oczywiście jest w tym pewna obawa, kiedy ten impuls dotyczy tak wielkich graczy jak Jowisz i Pluton, zwłaszcza w Koziorożcu, gdzie testowane będą przede wszystkim struktury społeczne. Struktury społeczne, które przez to, że Saturn wejdzie do Wodnika, zostaną poddane ogromnemu testowi. I czeka je rewolucja, czeka je wstrząs i wymagany będzie od nich pewien skokowy rozwój. I zwróćcie uwagę, że Saturn pozostanie w Wodniku tylko przez kilka miesięcy. On zawędruje chyba do pierwszego czy drugiego stopnia Wodnika, a potem na skutek retrogradacji zacznie się cofać. Po to, aby załatwić jeszcze jakieś sprawy w Koziorożcu. Czyli to jest tak, że ten krótki pobyt w Wodniku uświadomi władcy struktury, że zostały jakieś popełnione błędy i coś trzeba naprawić. I na te poprawki będzie miał czas jeszcze w 2020 roku. Właśnie wtedy, kiedy Jowisz i Pluton będą tak namiętnie spotykać się w Koziorożcu. I oczywiście pod koniec roku Saturn znowu powróci do Wodnika po to, aby dalej eksplorować te ruchy separatystyczno-emancypacyjne, które będą się nasilać w społeczeństwie. Oczywiście to, jak zinterpretujecie tę energię dla siebie, zależy od waszej indywidualnej sytuacji i od tego, ile będziecie mieli ochotę przyjąć. Jeśli macie potrzebę dokonać jakiejś gwałtownej zmiany, to jest to świetna okoliczność. Natomiast jeśli będziecie chcieli stawiać opór i hamować te wywrotowe siły, to możecie się nieprzyjemnie nadwyrężyć. I Mówię Wam to wszystko po to, abyście mieli świadomość tego, że będzie to niezwykły czas. Czas, kiedy możecie wiele dla siebie zdziałać. Zwróćcie uwagę, że Pluton odpowiada za zasoby wspólne. W mitologii greckiej Hades, czyli rzymski Pluton, odpowiadał za krainy podziemne. To są krainy nie tylko zmarłych, ale również i złóż i zasobów, bogactw, skarbów. I kiedy Jowisz wpada do tych podziemnych światów, Jowisz rozpalony ogniem Marsa zadziała jak siła eksplozji, która wywróci Ziemię do góry nogami. To, co było pod ziemią, znajdzie się nad ziemią. To, co było nad ziemią, znajdzie się pod ziemią. I możemy liczyć na wiele przewrotów, takich, które wcześniej nie mogłyby się wydarzyć. I jeśli macie ochotę skorzystać z tego, jeśli czujecie, że jakaś sytuacja jest dla was nieznośnie ograniczająca, jeśli czujecie się bezsilni i czujecie się jak w matni, to ten czas, zwłaszcza ten czas między koniunkcją Księżyca z tymi wszystkimi wielkimi planetami, która wydarzy się 18 marca, a pierwszą koniunkcją Jowisza z Plutonem, która będzie miała miejsce 5 kwietnia, to jest czas, kiedy możecie dokonać niesamowitych zmian i przewrotów. Jeśli nie boicie się ryzykować, jeśli macie w sobie odwagę, marsową odwagę, to wiele możecie na tym ugrać. I pamiętajcie tylko o tym, że ta koniunkcja wydarza się, koniunkcja świateł, czyli Księżyca i Słońca, wydarza się w koniunkcji z Chironem. I to będzie też czas, kiedy zyskamy bardzo wielką świadomość na temat własnych ograniczeń, słabości i ran. Bo przypominam, że Chiron jest starożytnym centaurem, mitologicznym centaurem, który leczył innych, wiedząc, jak samemu jest być zranionym. Mógł leczyć wszystkich naokoło, ale siebie nie mógł uleczyć. I czas ten, czas nowiu, przypomni nam o tym, jakiego rodzaju zranienia nosimy w sobie, ale też te zranienia mogą być szansą dla nas, aby nieść pomoc innym. I ta pomoc jest również zaakcentowana w sekstylu, jaki jest między Wenus a Neptunem. Wenus jest u siebie w Byku, Neptun też jest u siebie w Rybach. I sekstyl daje szansę na współpracę tych dwóch jakości, gdzie Wenus mówi o relacjach międzyludzkich, a Neptun mówi o pewnym idealizmie. I sekstyl daje szansę na harmonijną współpracę, więc wierzę w to, że będzie tutaj dużo możliwości ku temu, aby odnieść się do tego, co można nazwać bezgraniczną miłością, czy też miłosierdziem, gotowością do niesienia tej pomocy, gdzie sami poczujemy się słabi, ale dość silni, by wesprzeć innych. Jeszcze coś takiego mi się skojarzyło, że to wejście Saturna wydarza się w bliskości czwartego stopnia wodnika, gdzie gdyby Saturn doszedł do czwartego stopnia wodnika, to utworzyłby sekstyl z Nowiem, ale on nie wejdzie podczas swojej pierwszej wizyty w wodniku. Czyli to jest tak, jakby chciał zharmonizować działanie tej koniunkcji, tego nowiu, ale nie zdąży, bo zacznie się cofać. Czyli musi być coś wywrotowego, musi być jakieś przekroczenie, musi być jakiś wybuch ognia, bo oczywiście baran to znak ognisty. I tego ognia jest dużo w tym kosmogramie. I zwróćmy uwagę, że ta koniunkcja świateł wydarza się w kwadraturze do węzła północnego. I może to oznaczać, że bardzo poczujemy, jak delikatni i wrażliwi jesteśmy od środka. Jak bardzo musimy chronić się, jak bardzo musimy dbać o siebie. Jak wiele mamy do stracenia. Pamiętajmy oczywiście, że wydarza się to wszystko w ramach bardzo mocnego oddziaływania Neptuna. Chociaż Słońce już wyjdzie z ryb, ale Neptun przecież jeszcze tam pozostaje. I Neptun będzie cały czas nam przypominał o tym, jak ulotne jest życie ludzkie i jak wielką wartość niesie w sobie to, co życie to może pomieścić, co może w sobie zawrzeć. Wydaje mi się, że to jest wszystko, co chciałem Wam powiedzieć na temat tego nowiu w Baranie, który z pewnością przyniesie nam wiele niespodzianek.
Jeśli chcielibyście skonsultować coś, co dzieje się w waszym życiu, bądź też uzyskać porady odnośnie nadchodzących miesięcy, które będą niezwykle intensywne, to oczywiście jestem do waszej dyspozycji i będę zaszczycony, jeśli zechcecie współpracować ze mną w ramach astrologicznych konsultacji. A na razie to wszystko. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.